Siema, dosłownie w tej samym pozy- w tej samej pozycji się pożegnałam z wami z wczorajszego odcinka. Zaraz będą smoki, czy wy to sobie w ogóle wyobrażacie? Będą zaraz smoki, kurde! Dawaj mi jeszcze szybko tego jednego diaksa. Nie, już nie zdążę. O, mam! Szybko uciekam i kupię jeszcze firebole. Muszę kupić jeszcze mieczyk i jumpy. Tyle, ile mnie... mnie... Eh, ty, tyle na ile... A nie, kupię... Kurczę, szybko, dawaj! Y, Mieczyk kupuję. Mieczyk już na pewno mam. Kupuję jeszcze jedną perełkę i kupuję jumpy. Uff, myślę, że jestem dosyć dobrze ustawiona w tym momencie. Mam nadzieję, że, przy, że nic mi nie zabraknie. Proszę, żeby było dobrze. Mamy. Mamy to. Moi drodzy. W tej chwili smoki się zaczęły. Smoki już się zaczęły. To nie jest żaden żart. Jak widzicie, kurczę, dobre, to jest po prostu świetne. Jak ja dawno nie rozwalałam smoków. Kurczę, <laughs> nie wiem, czy uda nam się ja, którykolwiek rozwalić, ale bądźcie dobrej myśli. Napiszcie w komentarzu, które, który smok będzie miał najmniej, a najmniej H P. Właśnie po to są jumpy i ja jednego jumpika sobie na pewno wypiję. Ojojoj, nie chodzi mi absolutnie już o to, żeby wygrać. Chodzi mi o to, żeby którykolwiek smok miał mało H P i mamy trzydzieści dwa diaksy. Ja sobie szybko idę kupić teraz Protection czwórkę, bo tego mi właśnie brakowało. Dawaj mi szybko, dziękuję, mamy Prota czwórkę. I, i ja, jak to w ogóle wygląda? Ja idę na wysokość, tylko kurczę, <laughs> nie mam żadnej wełny, <laughs> muszę sobie kupić. Aha. Yy, okej. Zmarnowałam jedno, ale mam nadzieję, że to nic nie szkodzi. Mam stack. Stack to też jest dużo. Kurczę, wow. Po prostu nie wiem już co mówić. Skończył mi się jump niestety, ale ja... <laughs> Patrzcie, no kurczę. Kiedy ostatnio rozwalaliście smoki? Możecie to napisać w komentarzu, to też wam przypnę serduszko, tak jak zawsze wam przypnę serduszko, y, bo ja was kocham i wam przypinam serduszko i jeszcze przypominam, żebyście, y, w sumie to nie wiem, czy już to mówiłam, ale o, ale możecie pisać pytania do Q and A, bo Q and A będzie na sto pięćdziesiąt, y, subskrypcji, więc, y, piszcie pytanka, byłoby bardzo miło. Będę bardzo szczęśliwa. Tak, tak samo szczęśliwa, jak szczęśliwa jestem teraz. No kurde, rozwalam smoki z trzema innymi drużynami. Jeden gość jest z Germanii. Mogłam strzelić firebola! No już nie trafię niestety. Chyba nie trafiłam.
Mam nadzieję... Co? Sorry? Yy, on nie zginął, bo było od początku tyle. Aha, on musi chyba iść. I o to chodziło. No nie, myślałam, że w to wy przyjdzie. Kurczę, chciałabym jakiego, jakimś fireballkiem trafić, bo fireballek jednak zawsze jest na propsie i zadaje dużo H P. Dobra, trafię. No nie trafię. Yy, no, smoczki, przyjdźcie do mnie, ja was poczęstuję tak, takim pięknym fireballem. No tego się nie spodziewałam, ja tego totalnie nie widziałam. Uuu, żyję jeszcze. Jeszcze żyję, kochani. Jeszcze żyję, nie martwcie się o mnie. Ale mnie wziął chłop. Ale żyję. Wow. Wow. Smoki są po prostu przecudowne. Ziomek, zmarnowałeś perełkę. O nie! Sorry. Sorry. Przez przypadek. Mam nadzieję, że gość się na mnie nie obrazi, bo jak widzicie, to patrzcie, tu jest żółty. No, tu jest żółty. Tak. Nie mam pojęcia, jaki to był smok, ale tam był żółty. <laughs> No i te smoki są po prostu kozackie. Uwielbiam rozwalać smoki. Ale yy, dawno tego nie robiłam. Ale to nic, bo nam się uda. <laughs> Mam nadzieję. Kurczę, ale kozacko się bawię w tym momencie. Mam nadzieję, że wy subskrybujecie ten kanał i się możecie tak bawić codziennie razem ze mną. Filmów nie było, bo się źle czułam, ale ogólnie to są zawsze. Zawsze wieczorem, bo nie zawsze się wyrobię na tą dziewiętnastą. Kurczę, smoki! Ja chcę trafić któregoś z was. No nie udało się, ale następnym razem się uda. I patrzcie na to powietrze, no co chwilę latają jakieś kurcze strzały. To jest po prostu super. Nie wiem, ile razy mogę to mówić, ale wow, gość trafił z daleka. Kozak, nie? Niebieski coś tu zrobił, nie? I ja jest po prostu, no kurczę, no ja to będę powtarzać cały czas i przepraszam, bo nie wiem totalnie, co się dzieje w tej chwili z muzyką, włączyłam, nie wiem, co z nią jest, ale mam nadzieję, że jest. Tak, mam nadzieję, że jest. Aha, ja zawsze jestem tyłem do takiego smoczka, który do mnie F trzy plus B to turn the hitbox. F trzy plus B, czekajcie, ja miałam ostatnio kliknąć F trzy plus B.
Laga mam. Aha. No nie! Lag. O nie! Kurczę, miałam laga i wy to widzieliście, nie? I'm... Nie, przepraszam. No, zawiodłam was chyba troszkę teraz, co? Ale to nic, pozostanę tutaj do końca i będę obserwować z tego słupka, co się dokładnie dzieje. Patrzcie na to. Wow. Ej, ja chcę jednego smoka na pewno z bliska zobaczyć, nie? Jednego smoka ja muszę zobaczyć z bliska, bo ja tak naprawdę nigdy nie widziałam tych smoków jakoś super z bliska, ale teraz muszę zobaczyć. No, jest po prostu wow. Czemu mówię cały czas jest po prostu? No, nie mam pojęcia, ale jak wygląda ta arenka? Pójdę do góry, wzniosę się i zobaczycie, jak to wszystko wygląda. O nie, wzięło mnie w dół, tepnęło. Yy, smutno, ale już idę. Patrzcie, jak to wygląda. Patrzcie, jak to wygląda. Wow. Jest masakra. Jest po prostu masakra. Czemu to cały czas znowu mówię po prostu? Nie chcę tak mówić, ale jest super, no. No nie powiecie, że nie. To, nie, to nic, no. To przez laga mi się zdedało i to nie moja wina, więc no, perełka mi nie zadziałała niestety. Nie zdążyłam, ale obserwujemy właśnie smoki. Yy, jest koks. Yy, chciałabym jakiegoś dogonić i go pooglądać z bliska. O nie, znowu mnie cofnęło na środek. Yy, oni już mają totalnie... A nie, nie mają jednak wywalone jeszcze w emeraldy. Yy, ile jest osób? No, trzymają się całkiem nieźle. O nie, żółty niestety już nie żyje. No ale mam nadzieję, że... Patrzcie, ile Yellow Dragon ma H P. Teraz tak patrzę, nie? No ten Yellow Dragon naprawdę ma mało H P. A jestem pod wrażeniem, co tu się dzieje. No, tak dobrze, takiego, no może niedobrego z mojej strony, ale tak dobrego przygotowania na smoki to ja jeszcze nie miałam. Yy, ale ej, jeszcze bym żyła na pewno, no. Tylko że miałam laga, ja to mogę robić? I przecież, no widzicie, jakie ja mam lagi. Chociaż nie mam pojęcia w sumie, czy to lagi, bo może ja mogę niszczyć bloki, ale nie. Mam chyba lagi. Red Dragon ma jeszcze więk-, ma jeszcze mniej H P. Yellow ma mało, ale Red? O nie, koniec gry za trzy, dwa, jeden i koniec gry. Level up. Ile? Yy, kurde, ile dostałam? Yy, No, całkiem sporo. Na, nice. Wow, nie, ja idę do lobby. Jeśli dotrwałeś, bądź dotrwałaś do tego momentu, to napisz smok w komentarzu, to też ci przypnę serduszko. Yy, I mi się podobało, pomimo tego, że zginęłam przez laga. Yy, Ciekawe w sumie to, kto wygrał i patrzcie, mam dziewiętnaście gwiazdek. Uuu, super! Yy, Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Mi się tak, kurczę, podobało rozwalania tych smoków. Jestem tak pod wrażeniem, że no... Do widzenia.